Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat płynu do czyszczenia trudnych zabrudzeń Only Eco. To jest generalnie płyn, który ja wykorzystuję bardzo często na przykład do szyb kominkowych, ale również do dywanów, czy wszędzie tam, gdzie po prostu bywają takie bardzo trudne do, do usunięcia plamy, czy po prostu jakieś zabrudzenia, tak? A to wszystko właśnie zdarza się w, bardzo często właśnie w takich konkretnych miejscach. To, co jest ciekawe, jeżeli chodzi o ten produkt, to że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent składników jest pochodzenia naturalnego, a zatem tutaj na pewno bardzo ważna informacja dla co po niektórych osób. Dodatkowo taki płyn złożony ze specjalnej receptury, tutaj wykorzystanie właśnie biorafinowanej surfaktyny z rzepaku ma bardzo istotne znaczenie w usuwaniu różnego rodzaju zabrudzeń. Dodatkowo ten płyn działa również antybakteryjnie, gliceryna nabłyszcza, tak, a olejek ze skórki cytryny jest tutaj przede wszystkim dość skuteczny przy usuwaniu zabrudzeń organicznych, tak? A zatem wszystko to, myślę, ma dość istotne znaczenie, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. pięćset mililitrów generalnie taki produkt ma. Jest to oczywiście produkt w sprayu, tak? Tutaj można, można dość łatwo przy pomocy tej pompki zastosować właśnie ten płyn. No i cena takiego płynu bardzo tanio go znajdziecie tak naprawdę w sklepach. Jak dobrze pamiętam, za kilkanaście złotych taki płyn zakupicie w sklepie czy też przez internet, a zatem bardzo tanio. No i myślę, że warto, bo generalnie jestem zadowolony ze stosowania tego produktu. Tak jak wspomniałem, właśnie do różnych powierzchni, takich jak właśnie dywany, piekarniki, szyby kominkowe. Do tego na przykład można go wykorzystać w sytuacji, kiedy chcecie pozbyć się na przykład plam związanych z tłuszczu, makijażu, gum do żucia, gum do żucia, tak, a zatem bardzo szerokie zastosowanie ma właśnie płyn Only Eco, tak, a zatem ode mnie wysoka ocena dziewięć i pół na dziesięć. Myślę, że jeżeli nie wypróbowaliście właśnie stosowania tego płynu do czyszczenia trudnych zabrudzeń, no to myślę, że warto to zrobić, tak? A zatem to tyle ode mnie. Ja jestem ciekaw waszej opinii, napiszcie o niej w komentarzu pod filmem, a tymczasem to wszystko. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.